Nie usnę, jak nie napiję się piwa. U, tak, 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 to jest bardzo częste. Na początku naszego trzeźwienia bardzo pomaga nam to w zaśnięciu. Oj, palenie marihuany czy picie alkoholu przed snem, przed snem, bo mi się już lepiej mi się śpi. I słuchajcie, zobaczcie, tutaj robiliśmy ostatnio bilans zysków i strat. Nie wiem, czy go, on jest w drugą stronę pewnie będzie, ale tu jest lepszy sen. Czyli na początku tak, na początku jest lepszy sen, na początku łatwiej nam się zasypia i to jest później problem, ponieważ już nie mo-, nie, jak wchodzimy już w stan uzależnienia, już nie możemy zasnąć bez naszej używki niestety. To jest tylko, zobaczcie, jeden czynnik. A zobaczcie, ile jeszcze. Więc uzależni-, my się uzależniamy od substancji nie tylko i wyłącznie od smaku, ale od rzeczy, która dla nas robiła. I to jest największy problem. Tu jeszcze jeden przykład Wam pogam, podaję. Antydepresant zmienia się w depresant. Na początku jest lepszy sen, później nam daje gorszy sen. Antydepresant, później jest depresant. Potem jest koncentracja, brak koncentracji. Czyli zobaczcie, jak najpierw nam daje wszystko, daje nam dobre samopoczucie, lepszy stan, komfort, ucieczkę, a potem nam wszystko to zabiera i daje podwójną siłę tych najgorszych rzeczy. Więc zastanówcie się, zanim pójdziecie w to dalej. No ale żeby się ogarnąć z tego <clears throat> lepszego snu, to ja bym, no jeżeli nie potrafisz sama odstawić, no po pierwsze to, to trzeba zatrzymać uzależnienie, tak? Później ten sen się ureguluje, później on będzie jakiś taki bardziej stabilny. Jeżeli naprawdę już nie możesz w ogóle spać, jesteś przemęczony, bo organizm sam powinien się nastawić i na, ure-, wyregulować, no to do lekarza pójść, do psychiatry, który tam nieuzależniające jakieś delikatne leki na sen ci wy-, przepisze i, i potem będziesz sobie schodzić z nich delikatnie, powoli. Wolałbym, lepiej zawsze jest naturalnie, że po prostu się zmęczysz i, <clears throat> i ten sen się reguluje. Ale jeżeli jest sen, to jest coś więcej jeszcze, nie? Bo nie, na pewno jestem przekonany, że nie pijesz dlatego, bo nie możesz zasnąć, tylko to jest jeden z czynników, które ci to pozwala, ale są jeszcze inne rzeczy do przepracowania. No ale to nie jest na rolki, czy to nie jest na takie online'owe, to jest przeważnie na terapię, jeżeli nawet nie widzisz ich, bo najpierw trzeba je zauważyć, a potem dopiero je rozbrajać i zacząć to ogarniać wszystko, nie? Więc zdarza się. Bardzo często pomaga nam w śnie, ale później go zabiera. Więc zastanówmy się, bo trzeba zwiększyć dawkę i tak dalej. To jest taki nasz bilans zysków i strat. Trzymajcie się, hej.